O kurde, jak ślisko. Czekaj, jeszcze raz. O. Dobra, podparte, ale trudno, bo ślisko strasznie, ale dobra, wyłączę. Siemano widzowie, jestem ja i Jasiu, tutaj nasz taki lider na kanale i robimy takie oto coś, jak możecie się domyśleć, to jest hopa i stąd chcę się wybić gdzieś tu i żeby polecieć tak o. Rozumiecie?
Rozumiemy.
No i gitara. O, tak się to robi. Teraz macie timelapsika z tego, jak kończymy to. Ale przebitki jest <laughs> super szybkie. Kurde, fajnie przebijać tutaj. <laughs> Przebijać, przebitkować. Erotyczna pipa. Będę jechał, jechał i srój salto i wyląduję.
Dzień dobry.
No, testujemy chyba.
Lekcje zostawać, nie robić.
A pewnie ten taki kurs dla debili.
No w ogóle takie dziwne rzeczy.
To. <laughs> Ja to wstawię. <laughs> Takie gadamy i w ogóle takie dziwne rzeczy, ta? <laughs> Ta?
Tak.
Wideo 06x. Stanie gdzieś tutaj, tak wiesz, tak. I będzie takie, jak on to zrobił? Na razie będzie takie wolne. O kurde. W sumie może na razie najadę. Ojej, ciężko będzie się rozpędzić. Ale da się wybić, myślę. Ale to są moje poglądy. Erotyczne piwa. Nie wiem, czy to mnie nie sfrontuje w ogóle. Raz się żyje. Dobra, pierwszy skok. Tego dziwnego czegoś. Test. O kurde! Ło! Ale ślisko, kurde! Ja pierdzielę! Jakie przyspieszenie! Jak ja to przeżyłem? Jakim cudem? O!
Ło. Dobra widzowie, teraz jedziemy po deskę, bo trochę wdupcyło, bo hopa jest miękka. Weźmiemy tą deskę z tamtej hopy, co wcześniej jeździliśmy. I będzie dowalony. A szybkie piw-paw. Dobra. Dobra, Jasiu sobie zjechał, a ja kładę dechę na stół. O, elegancko. No i teraz to nie wybije elegancko. Chyba. A teraz musimy troszeczkę to zupgrade'ować. Jasiu sobie siedzi elegancko, chilluje bombę. A ja będę zaraz skakał, niczym Paweł Jumper. O, ASMR ze śniegu. O, elegancko. Jasiu tam robi sztuczki z łopatą. Dobra. Tutaj troszeczkę na boki. Cyk, cyk, elegancko. Na przodzik.
Unboxing.
O kurde, o kurde. Dawaj! Ło! Ło! O kurde! Jak szybko! O! Moje buty! Ty, tu wycieraczka od samochodu jest. Wycieraczka. Dawaj! Ale ślisko. Ło! O kurde! No tak zrobisz tak. Trzeba więcej miodu! Fajna. Dawaj! Erotyczne piw-paw, ona ma rajstopy.
Przy rozporku z puchami to znaczy kłopoty. Nic nie jest bardziej sexy niż ubrana dziewczyna.
Ło!
Jestem spocony jak świnia, Stefanie nie wytrzyma.
Ło!
Erotyczne piwa, ona ma rajstopy. Przy rozporku z puchami to znaczy kłopoty. Nic nie jest bardziej sexy niż ubrana dziewczyna.
No. Ło!
Jestem spocony jak świnia,
Jasiu! Zjeżdżaj do mnie! Będziemy tu walić barspinka.
Stefanie nie wytrzyma. Erotyczne piwa, ona ma rajstopy.
<laughs>
Przy rozporku z puchami to znaczy kłopoty. Nic nie jest bardziej sexy niż ubrana dziewczyna. Jestem spocony jak świnia, Stefanie nie wytrzyma.
Jest! Otwarte, ale było. Mówiłem,
Piwa, wódka z sokiem na raz. Teraz barman, patrz, czystej szklanka ugas. Już czas, dziewczyny się rozgrzeją, muszę wziąć na luz. Więc chlust, cztery razy wódka, cztery razy szluz.
Ole, szybko.
Ja ci wiele razy prosiłem, że tutaj też ktoś chce jeździć na sankach.
A nie da się jeździć?
Nie.
A co stoi na przeszkodzie?
No co stoi na przeszkodzie?
No ale my to rozwalimy, jak skończymy.
Tak?
No tak.
Jeżeli tak mówisz, tak mówię.
To po co problem taki robić?
Bo tak się nie robi. Wszędzie pokopałeś dziury.
Gdzie dziury?
No tam.
No ale tu nie widzę żadnych dziur.
A tam? Na dole?
No a tam nikt na to nie wjeżdża.
Co?
Jajco, pomyśl przez chwilę.
Tam nikt na to nie wjeżdża. Jeszcze nie widziałem osoby, żeby na to wjechała. Bo tam krzaki rosły wcześniej.
Bo tam wszyscy omijają.
No właśnie, bo się nie celuje.
Tam wszyscy omijają, bo są dziury.
Jest jedna dziura.
Ale tak się nie robi. Albo kurde, jest wszystko ok i ty kopiesz sobie tu, a dzieci jeżdżą tutaj. Tak? I dochodzimy do porozumienia albo nie.
Mhm.
Nie, tylko tak.
Dobra, dawaj, nagrasz jeszcze.
Wszędzie są pokopane dziury. Tam są dziury, tutaj są dziury.
Dużo tych dziur. Może.
To jest taka górka twoja, jak i moja. Tak?
Nie, to nie jest ani moja, ani pana, to są wszystkich.
No wszystkich, no dlatego mówię, że nie powinno być tego tutaj, tak?
Mhm. Ale to nie jest beton, no mówię, że rozwalę to i...
No dobrze, no to rozwal. Rozwal to i rozwal tamto, co jest.
Tam to nie rozwalę, bo jest zamarznięte, nie da się rozwalić.
No widzisz.
No.
No. A dlaczego tak robisz? A na przykład jak Kuba tam wjedzie i co?
No to nie wiem.
Na sankach. No to nie wiem.
Nie będzie moja wina.
A czyja? Moja?
Nie wiem.
A czyja będzie wina? Moja.
No nie wiem, jak pana pies sra, za przeproszeniem wszędzie, gdzie popadnie i co to, i ktoś, nie wiem.
Ale gdzie?
No wszędzie.
Ale gdzie? Pokaż mi.
No na boisku szkolnym, przecież tam grają dzieci, no tak.
Tak? To zrób zdjęcie i wtedy ja tego psa wezmę i posprzątam. Bo ja jak chodzę z psem na spacer, to ja go pilnuję.
O!
Tak? Nie ło, tylko tak.
Lecimy. A się zaraz 3, 4. <laughs> Nie! <laughs> Ła, kurde! Jakie wyboje! Ogniste, siorczyste, ja bokiem lecę. Ła, kurde! Jakie wyboje! O, a co wy tu jeszcze robicie? A, bo zapomniałem wam powiedzieć, że trzeba zostawić suba, łapę w górę, suba, <laughs> łapę w górę. No i siemano, do następnego. Mamy dzień kolejny, dzisiaj mamy piątek, czyli nie pamiętam który styczeń. No i dzisiaj będziemy sobie jeździć, skakać na hopie ze śniegu, więc lecimy. Więc mamy śnieg, hopę ze śniegu i latamy.
CBA, never say I've been on my grind for 7 days. Need a raise, swear to God I'll never be the same. TBH, TBH, yeah, CBA, never say I've been on my grind for 7 days. Need a raise, swear to God I'll never be the same. TBH, TBH, yeah, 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 yeah. I pull up walking on these haters. If you wanna talk, then call me later, goddamn. I've been on my grind just like a skater. Hop up, hop up on the mic, yeah, I'm creative. Catch a vibe, I catch a vibe. I murder beats like it's a crime, yeah, it's a crime. I'm always working overtime, yeah, overtime. Mighty Ducks like Anaheim was in my prime. Breaking it down, calling me now. They want a clout, I wouldn't doubt. Gone like a route, I like a spell, dry like a drought. I'm gone and I'm out, bitch, yeah.
Witam, witam was serdecznie, moi widzowie. Dzisiaj sobie skaczemy, bo już mamy kolejny dzionek. No, znowu na tej wielkiej hopie jest teraz powiększone jeszcze więcej.
CBA, never say I've been on my grind for 7 days. Need a raise, swear to God I'll never be the same.
O.
TBH, TBH, yeah, CBA, never say I've been on my grind for 7 days.
O, jak w boku to się robi.
Need a raise, swear to God I'll never be the same.
O.
TBH, TBH, yeah, Ay, she tell me just do it 'cause I'm checked up.
O.
Now they hit my phone, say I'm next up. I don't play no games, no Tetris. I don't got no time, I'm invested. Now she call me B, just like bit without the A. Now she wanna eat, but I told her that I ain't. Ain't no referee, but I see it in your face. If you wanna check, then you gotta keep
Jest. Zaliczacie to? Ja bym to zaliczył, bo wylądowałem na dwóch nogach, na dwóch rękach. Po prostu przechyliło mnie na bok i się przewróciłem, dlatego ja to zaliczam. Jeszcze zobaczę replay, jak to wyglądało. Pomimo tego, że kask mi spada na oczy, jak skaczę, bo to jest kask na crossa. I no, <laughs> Ale chcę go założyć, bo teraz chcę spróbować dwa bar spiny. Dosypię trochę śniegu tutaj, żeby było mega miękko. I będziemy próbowali zakręcić chociaż dwa bar spiny, żebym się przełamał do tego, żeby potem zrobić łatwiej w gąbie, jak pojadę i mam bardzo fajne plany. Nawet w te ferie, jeśli oglądacie, no to teraz od poniedziałku, pojutrze mam ferie, dlatego mam fajne plany. Na gąbeczki mogę zdradzić. No. Więc zakładamy i próbujemy, może akurat tutaj siądzie.
It's a crime, yeah, it's a crime. I'm always working overtime, yeah, overtime. Mighty Ducks like Anaheim was in my prime. Breaking it down, calling me now. They want a clout, I wouldn't doubt. Gone like a route, I like a spout, dry like a drought. I'm gone and I'm out, bitch, yeah.
Nie, widzowie, z dwoma bar spinami się nie da, ponieważ za mało hopa i tyle, nie mam wymówek. Trochę może brak moich umiejętności, ale będziemy się uczyć na gąbkach. No i co, lecimy. Będę katował na knaka chyba teraz. Więc lecicie teraz na perspektywę z tyłu.
TBH, yeah, CBA, never
Bar spin one hand siedzi elegancko.
Nope. TBH, TBH, yeah, Ay, she tell me just do it 'cause I'm checked up. Now they hit my phone, say I'm next up. I don't play no games, no Tetris. I don't got no time, I'm invested. Now she call me B, just like bit without the A. Now she wanna eat, but I told her that I ate. Ain't no referee, but I see it in your face. If you wanna check, then you gotta keep your space. I'ma take another shot. Drop the album, did it flop. Flow contagious, chicken pox. Got too many songs to drop. Never gonna stop, never gonna stop. Going to the top, Kobe with the shot. Cooking like a pot, yeah, that shit is hot. Popping like a curdle, I was never taught. CBA, never said. I've been on my grind for 7 days. Need a raise, swear to God I'll never be the same. TBH, TBH, yeah.